Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w ósmym odcinku podcastu Dieta na Ławę. Z tego odcinka dowiesz się, w jaki sposób możesz zwiększyć insulinowrażliwość Twoich tkanek. Także zapraszam Cię serdecznie do odsłuchania. Insulinowrażliwość tkanek to jest ich reakcja na insulinę. W przypadku insulinooporności mówimy, że ta wrażliwość tkanek na insulinę jest po prostu niska. No i oczywiście pierwszym, najważniejszym i głównym sposobem zwiększania insulinowrażliwości tkanek jest dieta. Ale to nie o diecie chciałam opowiedzieć Tobie w tym odcinku, tylko o innych czynnikach niezwiązanych z dietą, które mogą tą insulinowrażliwość tkanek poprawić. Pierwszym z takich czynników jest sen. Mówi się, że powinniśmy spać około od sześciu do ośmiu godzin. Jakie to ma znaczenie dla wrażliwości tkanek na insulinę? Osoby, które śpią poniżej siedmiu godzin na dobę, nieprzerywanie, szacuje się, że mają wyższy poziom kortyzolu. Kortyzol, przez nas zwany tak potocznie nazywany hormonem stresu, sprawia, że ta insulinowrażliwość naszych tkanek spada. Czyli już tutaj jest dla nas informacja, że nawet jeżeli nasza dieta jest no, super, tak, my przestrzegamy tych zasad, ale nie dosypiamy, to ta insulinowrażliwość może być słabsza niż u osób, które zarówno stosują zasady żywienia przy insulinooporności, jak i śpią te minimum siedem godzin w ciągu dnia. Mówimy też tutaj o nieprzerywanym śnie. Wiem, że czasami jest o to ciężko, ale jednak staramy się, żeby ten nasz sen był jak najwyższej jakości. Czyli przede wszystkim przed samym snem nie stosujemy żadnych czy produktów, czy sposobów na podniesienie sobie ciśnienia, tak? I chodzi tutaj oczywiście o kawę, o herbatę, ale również o na przykład taką gorącą kąpiel czy intensywne ćwiczenia. Ale z kolei spokojne ćwiczenia jak najbardziej tutaj mogą jakość tego snu nam poprawić, tak? Czasami jeżeli na przykład obok nas śpi ktoś, kto chrapie, to jednak na przykład warto zainwestować w sobie jakieś nauszniki, które pomogą nam ten sen usprawnić jego jakość. Również staramy się przed samym snem około trzydziestu minut do nawet godziny nie korzystać z niebieskich ekranów, czyli staramy się już odłożyć telefon, staramy się nie zasypiać przy telewizorze czy bezpośrednio po obejrzeniu czegoś i w ten sposób możemy zwiększyć insulinowrażliwość tkanek nawet o dziesięć do dwudziestu procent, co jest bardzo wysokim wskaźnikiem. Dodatkowo, poza insulinowrażliwością, szacuje się, że osoby, które śpią mniej, czyli śpią poniżej tych siedmiu sześciu godzin na dobę, mają nawet o dwadzieścia procent wyższy apetyt w ciągu dnia. Więc nie dość, że ta insulinowrażliwość sama w sobie może być gorsza, to jeszcze dodatkowo y, możemy mieć ochotę na mm, po prostu większą ilość kalorii, a jeżeli my mamy apetyt, jeżeli czujemy się głodni, no to również jest większa szansa, że zjemy coś spoza naszej listy ym, dozwolonych produktów. To samo tyczy się stresu. Stres, tak samo jak mała ilość snu, będzie stymulował nam wytwarzanie kortyzolu. I mówimy tutaj o stresie takim ym, stałym, ciągłym, który towarzyszy nam na co dzień, ponieważ taki stres, kiedy nagle coś się wydarzy, nie wiem, na przykład jesteśmy w lesie, a tu nagle na drodze spotykamy dzika, tak? Albo coś, um, coś się stało nagle, nie wiem, ktoś nam wymusił pierwszeństwo, tak? Um, to jest stres krótkotrwały i on y, nie wytwarza kortyzolu, a adrenalinę. Natomiast o stres długotrwały, czyli na przykład mamy stresującą pracę, mamy niefajną atmosferę w domu, gdzieś tam mamy jakieś problemy rodzinne, taki długotrwały stres, on stymuluje wytwarzanie kortyzolu, a z kolei kortyzol stymuluje wyrzucanie insuliny. Oczywiście fajnie jest powiedzieć, także, <laughs> że drodzy Państwo, proszę się nie stresować. Ja wiem, że to nie jest łatwe, natomiast ym, ze stresem ym, musimy nauczyć się żyć i nauczyć się sposobów na jego minimalizowanie. Czyli jeżeli wiemy, że my mamy stresującą pracę, to starajmy się po tej pracy znaleźć dla siebie minimum te trzydzieści minut na rzecz, którą sprawia nam przyjemność, tak? E, oczywiście każdy będzie miał em, inną, em, inną rzecz, która sprawia mu przyjemność. Jeżeli na przykład wracasz e, z pracy, to spróbuj na przykład sobie puścić jakąś swoją ulubioną playlistę, albo jeżeli jest ładna pogoda, to gdzieś tam wysiąść ten przystanek szybciej i przejść się na spacer, e, czy poświęć wieczór na mm, jakąś miłą rzecz, nie wiem, czytanie książki, czy ulubiony serial, żeby te trzydzieści minut po prostu starać się jak najbardziej odstresować. Oczywiście ja zawsze zachęcam, żeby te odstresowacze nie były związane z jedzeniem, ani nie były związane z piciem, bo to też jest dosyć taki błędne koło. My się stresujemy, zajadamy, zajadamy, więc się stresujemy tym, że zajadamy. Także staramy się sporządzić listę swoich takich pięciu, dziesięciu rzeczy, które nie są związane z jedzeniem, a sprawiają nam przyjemność. No i mówimy tutaj o kortyzolu, ale również mamy hormon, który działa przeciwstawnie do kortyzolu i jest to oksytocyna. Oksytocyna poza porodem oczywiście wytwarza się również w sytuacjach na przykład bliskości drugiej osoby. Mówimy tutaj o przytulaniu czy o współżyciu i warto jak najczęściej się przytulać. Nie mówimy tutaj o przytulaniu tylko pod kątem damsko-męskim, tak? Przytulanie się do na przykład, nie wiem, dziecka, przytulanie się do naszego zwierzaka, jak najbardziej również tą oksytocynę stymuluje i jest to hormon, który również potrafi insulinowrażliwość tkanek zwiększyć. No, jeżeli mówiłam, że nie będę tutaj mówiła o czynnikach dietetycznych, ale muszę również wspomnieć o alkoholu. Alkohol sam w sobie ma bardzo wysoki indeks glikemiczny i alkohol sam w sobie to są tak zwane puste kalorie, czyli dostarcza nam kalorii bez żadnych dodatkowych substancji odżywczych, więc my wiemy, że on nie jest zalecany. Ale czasami pacjenci się mnie pytają, no ale taka mała lampka wytrawnego wina wieczorem. Yy, oczywiście, jeżeli to jest okazjonalnie, to jak najbardziej, tutaj yy, nie ma sprawy. Natomiast jeżeli to jest jedna nawet mała lampka wieczorem, ale gdzieś tam każdego wieczoru, czy co drugi wieczór, to niestety poza tymi kaloriami i poza tym indeksem glikemicznym alkohol również będzie stymulował wytwarzanie um, insuliny i będzie obniżał insulinowrażliwość poprzez oddziaływanie na nasze podwzgórze i również poprzez stymulowanie kortyzolu. Także staramy się mm, alkohol pić no jak najrzadziej, nawet jeżeli on jest wliczony w nasz bilans kaloryczny, to mimo wszystko w przypadku insulinooporności będzie miał on negatywne skutki. Kolejnym czynnikiem poza dietą, który zwiększa insulinowrażliwość tkanek i tak naprawdę z tych wszystkich, o których Wam powiedziałam, jest on najważniejszy, to jest oczywiście aktywność fizyczna. I nie ma znaczenia tak naprawdę jaka.
Znaczy oczywiście w badaniach klinicznych my widzimy, która działa lepiej, która działa gorzej, ale każda aktywność fizyczna będzie zwiększała insulinowrażliwość tkanek bardziej niż jej brak. Czyli tutaj też staramy się nie, nie zafiksować na punkcie, że musi być koniecznie taka i taka aktywność fizyczna i najlepiej to minimum pół godziny, bo dopiero wtedy jest spalana tkanka tłuszczowa. Absolutnie nie. Każdy krok więcej, który my zrobimy, każde pięć minut, kiedy jesteśmy bardziej aktywni, już zwiększa naszą insulinowrażliwość. Dlatego ja zawsze zachęcam, żeby po prostu wybierać aktywność, która sprawia nam przyjemność, ale również wplatać aktywność w naszą codzienność, czyli starać się jak najmniej korzystać z zarówno auta, jak i e, takich domowych środków, które gdzieś tam nam tą aktywność fizyczną ucinają, jak winda, jak automatyczny odkurzacz, e, jak jakieś schody ruchome. Staramy się te kroki, tą aktywność fizyczną wciskać po prostu tam, gdzie tylko jest to możliwe, nawet jeżeli nie jest to specjalna aktywność typu idę na siłownię czy idę biegać. E, więc o tym też, o aktywności fizycznej i o tym, jak się zmotywować, jeszcze będzie odcinek podcastu poświęcony, ale już w tym miejscu zachęcam, żeby przyjrzeć się swojemu planu dnia i zobaczyć, gdzie ja jestem w stanie tą taką spontaniczną aktywność przemycić. Jeżeli pracujesz w biurze i na przykład często wykonujesz telefony w obrębie pracy, w obrębie tego biura, to warto, żebyś zamiast wykonywać telefonów podeszła to piętro wyżej, niżej do pracownika i powiedziała, o co chodzi. Jeżeli korzystasz z windy, no to na przykład możesz zacząć od schodzenia schodami albo również wchodzenia. No chyba że mieszkasz na dziesiątym piętrze, to rzeczywiście może być trochę trudne, ale to wtedy chociaż schodzenie ze schodów to już jest dodatkowa aktywność fizyczna. Jeżeli na przykład robisz zakupy gdzieś tam w pobliskim sklepie, to warto wybrać sklep, który jest trochę dalej, do którego musisz przejść kawałek. Nie używamy wtedy oczywiście samochodu. Oraz warto jak najczęściej wybierać aktywność, która sprawia nam przyjemność, bo często my nie traktujemy aktywności jako spacer z dzieckiem, czy nie wiem, wyjście na grzyby, czy pójście na plażę, a to czy chociażby na przykład do galerii na zakupy. A to również jest aktywność, więc staramy się w naszym codziennym dniu wpleść jak najwięcej aktywności, która po pierwsze jest spontaniczna i nie, i nie ingeruje bardzo w nasz czas, a po drugie sprawia nam przyjemność i nie jest przez nas traktowana tak naprawdę jako aktywność fizyczna, bo tak jak mówię, często pacjenci myślą, że aktywność fizyczna to musi być koniecznie albo siłownia, albo fitness, albo bieganie. I jeszcze no, była taka gdzieś tam teoria, znaczy ona oczywiście ma sens, natomiast było mówione, że Tkanka tłuszczowa spala się powyżej trzydziestu minut aktywności fizycznej. I bardzo często zauważyłam, że gdzieś tam pacjentom utkwiło to w głowie te trzydzieści minut. I jeżeli ten wysiłek nie będzie trwał trzydzieści minut, to w ogóle nie warto go podejmować. To jest oczywiście nieprawda. Tak jak mówiłam, każdy dodatkowy wysiłek, każdy dodatkowy krok będzie tą insulinowrażliwość poprawiał. Także e, pamiętaj proszę, że dieta jest ważna i dieta jest numerem jeden w leczeniu insulinooporności, ale warto również e, pamiętać o tych pozostałych czynnikach, bo jeżeli my się skupimy na samej diecie, a zupełnie w kąt odstawimy takie rzeczy jak sen, takie rzeczy jak regulowanie stresu, jak alkohol, jak aktywność fizyczna, to niestety, ale gdzieś tam ta insulinooporność cały czas może się u nas ujawniać i ta insulinowrażliwość tkanek mimo stosowania diety, mimo włożenia mm, ogromu wysiłku może nie być satysfakcjonująca. Także mam nadzieję, że te kilka wskazówek dadzą Ci do myślenia i okażą się pomocne. A my słyszymy się już za tydzień, także dziękuję Ci bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Cześć!